Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk Digla Ocean Drive. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki pierwszego października na live. Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka. Dzisiaj lecimy sobie od stu siedemdziesięciu pięciu złotych do kosy na CaseHugu, więc zaczynamy od bitw, ale najpierw oczywiście najlepszy kod na stronie, kod Wowka. Dodaję wam dwadzieścia procent więcej przy wpłacie, cztery złote na start, no i możliwość dostania jednego z tych oto gratisowych skinów właśnie przy wpłacie z moim kodem. Więc będziemy sobie lecieć teraz, e, otwierać skrzyneczki e, dalej tutaj. Chociaż czekajcie, muszę sprawdzić jedną rzecz. Dobra, nie wpadły mi żadne skiny, które mogę wam dorzucić, ale jak w odcinku się coś pojawi e, i nam dobrze pójdzie, no to coś wam pewnie dorzucę. Hmm. I teraz te odwieczne pytanie. Które skrzynki będą chciały uczestniczyć w pierwszej bitwie, a raczej które, mm, którym pójdzie najlepiej, więc zrobię coś, czego nie robiłem na CaseHugu zbytnio, więc weźmiemy sobie te skrzynie, nie otwieram ich w ogóle. W ogóle tych skrzynek nie otwieram na trzy osoby. Zaczniemy, zobaczymy, czy będzie warto właśnie pójść w takie typowo C S-owe skrzynki, nie, czy raczej właśnie lepiej opierać się na tych typowo casehugowych. Nie, więc co, wrzucamy sobie tutaj bota, no i co, cała tutaj, e, batelka się rozpoczyna, niestety bardzo, bardzo kiepskimi skinami. E, następny skin. Co to za ump jest? Co? E, dobra, mamy mega umpa, chociaż wiecie, liczyło się na kos. Co tu się odwaliło, ja się pytam. Co tutaj się odwaliło w tych skrzynkach? Nie, czy one chcą mnie zachęcić do właśnie otwierania tych typ, tego typu skrzynek? Patrzcie, co się stało. Moim przeciwnikom posło, poszło naprawdę mega, mega słabo. Ale mi? No wyśmienicie. Naprawdę wyśmienicie mi poszło. Dobra, najszybsza droga do kosy, czyli słuchajcie, nasza najnowsza metoda. Najszybciej zrobiona kosa, jaka kiedykolwiek była, będzie właśnie dziś. Więc tylko musi, jedyne, jedyne i aż co musimy zrobić, to właśnie w tym momencie trafić kosę. Free case'y pewnie się... O dobra, mamy podnawiane free case'y, super. Bo jeśli teraz zdobędziemy kosę, chciałbym powalczyć o następną, ale też nie używając zbytnio jakichś dodatkowych skinów, więc po prostu tutaj jeden medium pójdzie, plus free case'y, no i będzie coś tam dodatkowego. No ale okej, pierwsza kosa, słuchajcie, pierwsza kosa w dzisiejszym odcinku będzie zdobyta w rekordowym czasie, miejmy nadzieję, więc dosłownie do odczekania, myślę, że jeszcze pięć sekund, no i będziemy startować z bitwą Borrow o skrzynię o kosę, nie, czyli wygrywając powinna po prostu pojawić się koska.
Sprawdziło nam się to dwa razy, zobaczymy, jak będzie za trzecim. Już dwa razy tak zdobyliśmy kosę, więc... Więc tym razem nam się po prostu nie udało. O kurczę, pierwszy raz metoda nie zadziałała, a no na razie dwa jeden, czyli mamy dla tej metody. Więc teraz free case, czyli walka o następną szansę o zdobycie kosy. Nie, trochę może głupio to rozegrałem, ale jednak no miałem nadzieję, że to się uda, więc może teraz. No niestety, tutaj dobra. Może teraz kosa. Niestety nie. Może teraz kosa. Niestety nie. No i dobra, w tych to już jest dużo ciężej. W tych już jest dużo ciężej, to jest naprawdę mega ciężko. W tamtych realnie naprawdę są spore szanse. Uuu, jak na Silvera, najlepszy skin. Najlepszy skin, jaki zdobyłem kiedykolwiek w Silverze. To jest jakby zdobyć kosę właśnie w tych wyżej poziomowych skrzynkach. No i super. No i to już zaczyna, wiecie, jakiś tam po prostu robić się jakiś tam dosyć sensowny, powiedzmy, że budżet do kosy. Mieliśmy na początek sto, od stu siedemdziesięciu pięciu złotych do kosy. Gdy nie poszła nam ta pierwsza próba, chociaż była naprawdę mega, mega bliska, no to zostaje teraz nam próba od... Znaczy w sumie za chwilę zobaczymy od ilu, no nie? Więc mamy to. Okej, klikamy sobie i naciskamy jeszcze raz. Nie no, czterdziestu paru złotych. Od czterdziestu paru złotych do kosy, czyli mamy dzisiaj odcinek jeszcze od czterdziestu pięciu będzie? Uda się te czterdzieści pięć zrobić? Hmm, czy nie do końca? Może się udać, może się udać. Nawet równo. Napisz, jaki jest twój ulubiony skin w C S ie i liczbę od jednego do sześciu. No prawie, no prawie czterdzieści pięć. No powiedzmy, że od czterdziestu pięciu złotych do kosy, więc nasze następne battle. Sprawdziły nam się mega te skrzynie C S-owe. Mogliśmy dalej w sumie w to iść. No nie sprawdziło się, to można było dalej z tym lecieć. Chociaż, kurde, nie no, w sumie można by było to zrobić. Patrzcie, byśmy zrobili to tak, żeby było tych skrzynek dwanaście w ten sposób. Dorzucili sobie na to Boroła. Dorzucili to w taki oto sposób i byśmy mieli Boroła siedemdziesiąt pięć procent. Boroł siedemdziesiąt pięć procent, no i dwanaście skrzyń, czyli naprawdę bardzo, bardzo dużo skrzyń tych C S-owych i dzięki czemu po prostu by się to zweryfikowało, no nie? Te moje super szczęście na tych skrzyniach właśnie C S-owych. Ja tutaj na sobie po prostu chwilę poczekam, więc zrobię sobie po prostu cięcie. No i co, moi drodzy, są przeciwnicy, ja miałem sobie ustawić tutaj przypomnienie, czekajcie jedne, za chwilę sobie ustawię. Eee... Dobra, ej, mamy Royala, mamy Royala, kurczę, nie patrzę, bo muszę sobie ustawić, czekajcie, to powiadomienie, żeby nie, nie zapomnieć.
Ja powiem wam tyle, jestem w szoku. Jestem w szoku. E, co do właśnie... O, idealnie. Łączone, gotowe. Dobra, mam. Jestem w szoku co do ilości w ogóle royalowych skinów, jakie tutaj lecą, no nie? No bo ja myślałem, że wiecie, to będzie taka typowo C S-owa skrzynia, w której rzadko kiedy coś fajnego udaje się zdobyć, no nie? A jednak, a jednak naprawdę da radę, da radę i dosyć często, no przynajmniej ten em, Gallery Case z Graphic Collection nie wiem, bo jeszcze teraz otwieramy w sumie. I mamy też Graphic Collection, również mamy jakiś royalowy skin, czyli możliwe, że kolejna dzisiaj szansa na zdobycie kosy jak najbardziej się pojawi. Tylko pamiętajcie, że to jest Borrow, no bo tak to, żeby nie był Borrow, to do tej kosy to naprawdę <laughs> byłoby blisko. No ale jednak jest to po prostu Borrow, więc będziemy mieli dwadzieścia pięć procent, tak? Więc pyk. No i mamy, moi drodzy, mamy odrodzenie delikatne. Odrodzenie delikatne się pojawiło, więc idziemy tą samą metodą, tylko tym razem e, rezygnuję z Borrowa. Rezygnuję po prostu z Borrowa. Hmm. I tym sposobem, czekajcie, dostaliśmy tysiąc. Nie wystarczy. Znaczy, jakby zrobić to na przykład tak, no nie, no to by dało radę. O, dobra, dziewięćdziesiąt osiem procent. Okej, może tak być, może tak być jak najbardziej. I znowu trzy osoby. No to e, idziemy dokładnie tak samo, czyli po prostu trzyosobowe, klasyczne bitwy. E, to jest coś, co nas właśnie interesuje. E, tutaj środkowy przeciwnik, niech sobie to jeszcze wbije. No i będziemy tutaj z tym lecieć, więc galery case'y, dawajcie złote korony, jak to macie w zwyczaju <laughs> dla mnie rzucać. Chyba że galery case chce mnie dzisiaj zawieść i po prostu, znaczy dzisiaj w tej bitwie po prostu nie rzuci mi. Dobra, ump jest spoko, ump jest naprawdę spoko. Nawet wystarczy, żeby prowadzić w tej battle, ale bez złotego skina, no to nie będzie to dobra bitwa. <clears throat> Musi się pojawić, musi się pojawić złota korona, inaczej opcji nie ma. I niestety pojawia się, niestety pojawia się u przeciwnika. No i co on tam zdobędzie? No zdobędzie tego auga, którego mieliśmy już. <clears throat> Ostatnie trzy. Ostatnie trzy na zdobycie czegoś przemocnego, najmocniejszego i najlepszego, jakie istnieje w tej skrzynce. I ja już straciłem chyba nadzieję na to, że nam się to po prostu powiedzie.
Ale otrzymałem szansę. Otrzymałem szansę na trafienie czegoś, co wystarczy tej C Z-ki jeszcze nie mieliśmy i jest zwycięstwo. Ja pierdzielę, ale gościa zrobiliśmy, moi drodzy. Pośmiejmy się trochę tutaj. Więc jesteśmy jeszcze raz, jeszcze raz, jesteśmy nawet w lepszej sytuacji niż byliśmy w pierwszej batli. Co za odcinek, moi drodzy, co za odcinek. Dajemy sobie borrow, ten borrow zmniejszamy maksymalnie, no nie, żeby ta kosa po prostu, która nam siądzie, była jak najlepsza. No i ponownie, jeden na jeden, moi drodzy, o kosę. Jeden na jeden o kosę właśnie się rozpoczyna. Niestety pierwsza nam się nie powiodła, miejmy nadzieję, że druga już będzie nasza, że właśnie będzie nasza ta koska, więc dawaj, dawaj CaseHug, moja jest najlepsza, moja jest najlepsza, jeszcze royalowa, kur, jeszcze royalowa. No i to jest odcineczek, moi drodzy. Ile? Od czterdziestu pięciu złotych do mocarnej kosy. Bayonet Marble Fade jest właśnie nasz, więc tak to by wyglądało od czterdziestu pięciu złotych do Bayoneta Marble Fade'a. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.